Uuu, ta, ta, ta. Ostatnią część turnieju rozpoczyna nam Planica o punkcie K sto dwadzieścia. Skocznik, skocznia, której nie lubię z wielu względów. Seria próbna zła, ale za szybko panikowałem z tym wyjściem z progu, bo zapomniałem, jaki jest tu rozbieg. Swoją drogą. Dziesiąta dziesiąte miejsce w serii próbnej mamy. Ale oczywiście przez to, że rywale też się tu mylili, pomylili się z tym rozbiegiem i też nie chcieli ryzykować zbytnio tego wyjścia z progu. No tutaj nie, tak, jebać próg. W konkursie mamy osiemdziesiąt trzy metry, ale to tylko miejsce jedenaste. E. No, trzynaste, jedenaste miejsce można utrzymać rating, więc e, dobre i tyle by było. Natomiast warto by powalczyć do dziesiąte miejsce, czyli gwarancji jednego punktu. W serii finałowej osiemdziesiąt dwa metry, miejsce tylko dwunaste. No niestety, jak się nie wykorzystuje fajnej sytuacji, no to potem tak to się kończy. Rating pewnie znowu będzie minus jeden w tej sytuacji. No tak, minus jeden jest. Ale Szczepaniak traci więcej. E, przed nami Okurayama. E, o rozmiarze stu trzydziestu czterech metrów. Za chwilę zobaczymy, jak tu nam pójdzie. Mamy trzynastu zawodników, więc oczywiście cały czas to top dziesięć jest to opcją podstawową. E, w Sapporo możemy mieć szansę. Akurat. Zobaczymy. Seria próbna dobra w naszym wykonaniu. sto trzydzieści i pół metra. Wysokie noty i siódme miejsce w serii próbnej. Jest trochę nadziei. Tylko pytanie, czy słuszne, bo trzeba to jeszcze zweryfikować w konkursie. Nieźle. sto dwadzieścia dziewięć metrów, wysokie noty, dziesiąte miejsce, czyli to, co chcieliśmy minimum, no to na półmetku mamy, ale, ale nie będzie łatwo, bo Szczepaniak nie będzie groźny. Więc dziesiąte, jedenaste miejsce, prawdopodobnie w tych granicach zajmiemy dzisiaj tutaj lokatę. Ale po serii finałowej może będzie jednak to miejsce dziesiąte, bo seria finałowa to sto trzydzieści trzy metry, no i jest dziesiąte. Ale Szczepaniak właśnie był lepszy, natomiast przegrał walkę Kozak. Mamy miejsce dziesiąte, czyli rating plus jeden albo plus dwa, a plus jeden. No ale dobrej plus jeden, bo to oznacza, że dzisiaj netto będzie rating dodatni. Więc już jest jakiś pozytyw. Teraz skocznia w Kulm, Mamucia, o punkcie K sto osiemdziesiąt pięć metrów. Jacek Michalak opuścił grę, ale chyba zbyt późno, będzie jego wynik się liczył w klasyfikacji. Dziesiąta belka startowa. Seria próbna tak sobie. sto sześćdziesiąt dwa metry. Najsłabiej, ale jednak jego wynik się liczy. Nie liczył w sensie. Czyli zdążył się wycofać z, z konkursu. Zanim jego jeszcze pozycja była wliczana do ratingu.
Mamy w konkursie tak sobie sto sześćdziesiąt siedem metrów, noty dziewiętnastki, wyprzedzamy tylko Plewnika i to tylko trzy punkty. Nie będzie łatwo. Rywale nawet trzydzieści metrów dalej. Tak więc różnica jest dość wyraźnie dostrzegalna. Seria finałowa niewiele zmieni, ale dla nas zmieni dużo, bo lot będzie dużo dłuższy przede wszystkim. sto osiemdziesiąt trzy metry. Szkoda, że nie dało się tam poprawić lokaty. Dziwne. Trochę dziwne. Ale no tak bywa. Eee, miejsce ostatnie, oznacza, że ratingu nie będzie tysięcznego dzisiaj. Tracimy punkt. Zostały dwa konkursy. W ciągu dwóch konkursów zgromadzić siedem punktów ratingowych nie będzie łatwo. Alan Eku już nas dogoni pewnie, bo na osiem startów siedem razy na podium. Jak na razie. Więc Alan Eku nas wyprzedzi w klasyfikacji. A my przechodzimy do Engelbergu. Dawnego Engelbergu o punkcie K sto dwadzieścia metrów. Ostatnie trzy minuty emocji. Tak naprawdę punkt K sto dwadzieścia, szósta belka startowa, zerkamy. Skok próbny sto osiem metrów, dziewiąty wynik serii próbnej, czyli oczywiście wynik, który ma swoje i plusy, i minusy. Czekamy na więcej wrażeń. Szósta belka startowa, punkt K sto dwadzieścia, tu nic się oczywiście nie zmieni. W konkursie trochę lepiej to wyglądało. sto dziewiętnaście i pół metra i mamy szóste miejsce. Realnie szansa na miejsce przynajmniej siódme, bo mamy kilka punktów przewagi, więc jeśli trafimy w tym drugim skoku, to jest szansa. Zobaczmy, drugi skok niewiele gorszy. sto piętnaście i pół, wysokie noty i piąte miejsce. Inni przegrali z progiem skoczni. Piąte miejsce, które daje nam rating blisko tysiąca. Zobaczymy, ile nam będzie brakować. Ile nam będzie brakować do tej granicy? Jednego punktu. Jeden punkt nas dzieli. Pokonujemy Alana Eku w tym konkursie, bo on jedno miejsce od nas słabsze, czyli na miejscu szóstym. No i proszę Państwa, robi się ciekawie, bo teraz mamy szansę na rating tysięczny. Brakuje tylko jednego punktu. E, skocznia Hede to to ostatnia szansa. Rozmiar dziewięćdziesiąt siedem metrów. Trzecia belka startowa. Rozmiar dziewięćdziesiąt siedem metrów. W Hede dobra seria próbna chyba. dziewięćdziesiąt dwa metry. Jest nadzieja na rating. Szóste miejsce w serii, w serii próbnej. Nas interesuje tylko czołowa dziesiątka, więc mamy dobry prognostyk przed konkursem, że może to tysiąc jednak się uda wyszarpać. Trochę szczęśliwie, ale szczęście też jest potrzebne. Jak w każdym sporcie. No zobaczmy, zobaczmy, czy się uda. O, dziewięćdziesiąt pięć metrów. I na półmetku jesteśmy blisko ratingu. Piąte miejsce po pierwszej serii. No jest szansa. Jest szansa tutaj mieć ten przebłysk na tysięczny rating. Czy się uda? Jesteśmy blisko celu.
I nie, nie spóźniamy skoku, więc powinno być dobrze. Powinno być bardzo dobrze. dziewięćdziesiąt trzy metry, wysokie noty i czwarte miejsce. Czwarte miejsce, miła odmiana. Alan Eku przegrał, a my kończymy rating tysiąc sześć. Także, no, wydawało się to niemożliwe, ale w dwa konkursy zdobywamy czternaście punktów ratingowych. Dwukrotnie zajmując miejsca w czołówce, piąte i czwarte miejsce, no i zupełnie, zupełnie inna sytuacja. Łukasz Wolnikowski wygrywa turniej, drugie miejsce dla Pełkowskiego, dla którego to i tak wielki wynik, bo on miał osiem konkursów mniej od Wolnikowskiego rozegranych. Wygrał więcej konkursów od Wolnikowskiego swoją drogą też. Michalak trzeci, czwarty Kozak, potem Krystian Pochcioł, Miłek szósty, potem Wojtek Niedźwiecki, Marcin Przybyła, Łukasz Matajuk i Robert Szczepaniak. Ślęczka trzynasty, my na piętnastym miejscu, ale najważniejsze, że rating wykonany. Ten tysiąc udało się zyskać mimo różnych perypetii, które dzisiaj nam towarzyszyły. W turnieju wzięło udział dwudziestu zawodników. Za nami sklasyfikowany Alan Eku, Martin Kawka, Hammervold, Dawinion i Andrzejczuk. Trochę mnie zdziwiło, że Dawinion nie rozkończył się w tym turnieju, że on tylko dzisiaj zliczył osiem startów i wycofał się z turnieju. Trochę to było dziwne swoją drogą. E, zerkamy na to, kto bierze udział w Pucharze Świata. Alan Eku, no my oczywiście żegnamy się na dzisiaj. Jutro czeka nas turniej czterech skoczni. Warto by to wspomnieć. A nie, ten turniej był. Ten turniej był tydzień temu, czyli po prostu przekopiłem. No trudno, trudno, ale rating utrzym- udało się zyskać tak jak chcieliśmy, więc i tak ten, ten turniej by nam nie był potrzebny. Byłby potrzebny, gdybyśmy dzisiaj byli do tyłu z ratingiem, natomiast rating mamy na poziomie tysiąca, a to jest dla nas zawsze takie optimum, żeby można było mówić o jakimś tam w miarę przyzwoitym stanie. Także no, turniej cztery skocznie przepadł, ale nie ma co też rozpaczać. Pamiętajmy, że nie na tym tutaj e, świat się kończy. A to co najważniejsze i tak dopiero przed nami, bo turniej cztery skoczni to jest akurat ten turniej, którego szkoda najmniej, bo tam są tylko cztery konkursy i one służą głównie oczywiście smaczku rywalizacji. Ale to jest turniej, który można sobie darować, bo są tylko cztery konkursy, więc w kontekście ratingu niewiele daje. Daje dużo w kontekście doświadczenia. Do zobaczenia.